O R P Iskra. Okręt szkolny Polskiej Marynarki Wojennej, trzymasztowy szkuner gar-, gaflowy. Pierwsza jednostka pływająca nosząca imię O R P Iskra została wprowadzona do służby w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku i pozostawia, pozostała w niej do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Długość tego statku to czterdzieści jeden metrów. Informacji o wysokości jeszcze nie znam niestety. Zanurzenie trzy przecinek siedemdziesiąt metra. Gdzie jest O R P Iskra? Jest pierwszym okrętem pod banderą Polski, która op-, który opłynął kulę ziemską. O R P Iskra Kra przy wałach Chrobrego w Szczecinie. Ma sześćdziesiąt lat.